No dobra, dzisiaj objazd Gubałówki w planie. Będzie ciężko na pewno, bo podjazdów tu sporo, ale przygotowywałem się do tej traski dość solidnie ostatnio. Eee, robiłem po jednej pompce i po dwa brzuszki codziennie, także, także jestem jakby fizycznie tutaj przygotowany kondycyjnie. No zobaczymy, zobaczymy co tam, co tam dzień przyniesie. Jadę, lecę. No, karczma, proszę bardzo. Powiem szczerze, że z górki się jedzie super. Nie wiem, tak się zastanawiam właśnie teraz jadąc, tak sobie pytanie zadaję, czy, czy z powrotem też się będzie tak fajnie jechało. Na razie jest piknie. No i jadymy dalej. Tajemniczy czerwony szlak doprowadził mnie do Suchego. I teraz już Velo Dunajcem podążam w stronę Zakopca. Deszczek popadał trochę, także zrobiło się fajnie. No piknie jest, piknie jest. A, <clears throat> wjazd na Gubałówkę od strony Salamandry. Czy jest fajny? No powiem szczerze, że jeżeli ma się na sumieniu jakieś grzechy, to idealnie ten podjazd będzie rolą Zadośćuczynienia i pokuty, bo wszystkie grzechy z przeciągu dwóch lat mi się przypomniały teraz. A tu dopiero połowa drogi. O pierun jasny. Jadę dalej. Można podziwiać piękną architekturę zakopiańską, bo tempo oscyluje w granicach pięciu kilometrów na godzinę. Nic nie umknie. Hehe. Co wam powiem, to wam powiem. Wjechać rowerem na Gubałówkę to raz, ale wjechać, a piwa się nie napić, to już naprawdę żelazne nerwy są potrzebne. Jechałem tutaj ostatnio i taka wycieczka była e, jakieś, nie wiem, z podstawóweczki, jak, jakieś ludki pewnie i, i jeden z tych człowieczków małych mówi: proszę pana, mówi, ja to bym się wstydził taki brudny rower mieć jak pan. A ja, ja mówię, a twój jest czysty? On mówi, tak, mój jest czysty. Mówię, a jeździsz? No nie, nie jeżdżę. <laughs> Także taka sytuacja nawet mnie spotkała. Jadę dalej. No i mamy to. Koniec podróży na dzisiaj.
Much longer must I play these harsh responsibilities for the sinking rock to which I